Dzień dobry Państwu, Stanisław Kosakowski, czyli Stanley Panama się kłania w dzisiejszy niedzielny dzień. Chyba dzisiaj jest dziewiętnastego stycznia dwa tysiące szesnastego. Proszę Państwa, przedwczoraj była próba zamachu stanu w Polsce, tak jak była nocna zmiana poprzednia, także była próba zamachu stanu i trzeba sobie to jasno powiedzieć, to było przygotowane od samego początku, oczywiście to nie było spontaniczne. Także tutaj mamy sprawę najwyższej wagi w Polsce. Ja zawsze robiłem sobie jaja, bo po prostu <laughs> trzeba podchodzić wesoło do tego, co się dzieje, ale tutaj miejsce, jak, jakim jest Sejm, jest miejscem okupowanym przez, przez opozycję, czy nieudaczną opozycję to nieudaczną, ale to jest bandycka opozycja, które są wspierane, która jest wspierana przez ubecję, S B C, agenturę. Jak patrzyłem na tych, na tych różnych ludzi, to widziałem wśród nich swoich znajomych ze Stanów, którzy też, którzy też są w agenturze. E, także <clears throat> tutaj <clears throat> sprawa jest jasna i klarowna i rząd, pan Macierewicz, pan Błaszczak muszą mieć jednak, jakby nie było, przygotowane plany do, nie tyle do pacyfikacji, ale co do, co do usprawnienia działalności Sejmu. Muszą być drożne wejście do Sejmu, wyjście z Sejmu. Nie ma być, nie może być takiej sytuacji, żeby była trybuna okupowana, ona będzie okupowana na okrągło, podejrzewam, w Sejmie. Także, że po prostu, wie pan, państwo, oni nie mają żadnego pomysłu na to, jakby w demokratyczny sposób obalić ten rząd, znaczy dojść do władzy, bo to obalić ten rząd to jest, to wie pani, to oni próbują na wszystkie sposoby dojść do władzy. I dlatego tutaj musi być, z mojego punktu widzenia, musi być tak zwana silna odpowiedź, bo przemówienie pani Szydło było, było pozytywne wczorajsze, ale to już nawet nie chodzi o przemówienie jako takie, że chodzi o przemówienie tylko o tyle, że, że nie mówię, żeby występować z pozycji siły, ale muszą, musi druga strona zobaczyć, że jest siła, że nie ma, nie ma, nie ma prawa być takie sytuacje, że, że będą ludzie, którzy będą prowokowali. Tych prowokatorów, którzy byli pod Sejmem, tych, którzy się kładli tam, tam że niby są, tam są tego, zostali uderzeni, albo w ogóle i oni, ich ta dziewczyna taka w białym futrze co rzucała, ale to jest tylko przykłady, bo ja mówmy tak powiem całościowo, bo jak będziemy mówili o duperelach, powiedzmy o wyjątkach, z tego mało co wynika. Fakt, że te wyjątki później idą, idą w świat, ale mimo wszystko tutaj musi być pokazana siła i to naprawdę siła taka, że, że my robimy po prostu swoje. Tak samo w Sejmie musi być Straż Marszałkowska, jeżeli ktoś próbuje okupować, to się takiego faceta wyciąga, Za, zamyka się w klatce, trzeba mieć jakiś specjalny pokój, może nie tyle dla dziennikarzy, co klatkę dla, <laughs> dla opozycjonistów tak zwanych, bo to nie są opozycjoniści, to jest banda, banda, banda e, e, takich elementów najgorszego wspierana przez agenturę i inne historie. Także trzeba sobie jasno i klarownie powiedzieć, że tutaj nie ma prawa być takiej sprawy, a obrady będą się toczyły, jak się będą toczyły. Ja bym tu przyspieszył więcej ustaw i więcej zmian. Żeby was, nie daj Boże, żeby się wam nie przyszło do głowy, że jakiś strach, co to będzie, jak będziemy próbowali taką ustawę, że będzie krzyk, wrzask, okupowanie. Gówno was to obchodzi. Jesteście wybrani, tudzież przeze mnie, jesteście wybrani do pełnienia obowiązków i róbcie to i zależy mi tym, i będziecie robili to szybciej, tym więcej zrobicie, będziecie mieli większe poparcie w narodzie, a jak się cofniecie, będziecie, bo z nimi to się nie da układać, to jest totalna opozycja, tak jak było gdzieś napisane, że jeżeli, jeżeli powiemy, że woda jest mokra, oni powiedzą, że woda jest sucha i tak dalej. Tutaj to nie ma z nimi żadnej dyskusji. Także trzeba być przygotowanym na, na, te, na wszystkie takie zakłócenia, na, na, na tego, na prowokacje i inne historie. Także tu trzeba po prostu naprawdę robić swoją robotę i pokazać, że, że, że tego, że jest odpowiedzialność za każdą prowokację, za każdy czyn niedostępny, niezgodny ze sprawem, z prawem. Także jeszcze raz pozdrawiam. Trzymajcie się. Ten okres, wiadomo, może być gorący, ten, ten, ten bożonarodzeniowy. Ja jestem zawsze nastawiony pozytywnie. Tak samo i tutaj jestem nastawiony pozytywnie, bo Europa jest zajęta sobą w dalszym ciągu. Mamy ogromną szansę na zmiany, na, na wprowadzenie e, powiedzmy takich zmian, z którego większość Polaków skorzysta, a nie, e, a nie tylko mała część e, elementów. Także, że do roboty i naprawdę na poważnie. Tu już nie ma, nie ma w tej chwili zabawy, bo to jest prowokacja, która będzie trwała no, do, dopóki będzie PiS u władzy. Mam nadzieję, że będzie przez najbliższe siedem lat. Także trzymajcie się, pozdrawiam, pozdrawiam pana Kuchcińskiego, wszystkich pol-, parlamentarzystów z PiSu i wszystkich um, zwolenników PiSu. Także trzymajcie się i musimy być zwarci i gotowi na wszystko. Na razie.